Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się wygłuszeniem. No to chyba jest jasne, bo widzicie, że mam przed sobą maty, no i przeczytaliście tytuł filmu, także wszystko już wiadomo. Maty, jak widzicie, mam z firmy ABM, ze sklepu ABM Trade. Także tam nabyłem właśnie te maty. Jak widzicie, tutaj jest mata butylowa, tak, 2 mm, która będzie przyklejana na blachę drzwi od środka i od zewnątrz. Zresztą zaraz Wam pokażę dokładnie. Tutaj mam też na wierzchu taśmę do owijania kabli i wtyczek, żeby też troszeczkę je wygłuszyć, żeby nam nie latały i żeby nie stukały w razie czego. No i oczywiście pianka, tutaj w moim przypadku 6 mm, do wygłuszenia tapicerki drzwi. Wiadomo też, żeby wszystkie tam plastikowe elementy nam nie stukały, jak będziemy <laughs> słuchać głośno muzyki. Także wszystko to jest po to, żeby te auto lepiej wygłuszyć, no ale to wiadomo. Sklep ABM Trade zaproponował mi też, żebym zrobił taki mały test, a mianowicie zmierzył decybele przed wygłuszeniem i po wygłuszeniu. Oczywiście chodzi tutaj o środek auta podczas jazdy. No oczywiście nie mam porządnego sprzętu, tylko zrobię to telefonem, ale myślę, że taki test faktycznie może się przydać, będzie widać, czy jest jakiś efekt przed i po. Także zobaczcie, wykonałem właśnie test przed wygłuszeniem. No dobra, sprzęt mam tutaj już ustawiony, włączony. Wjedziemy sobie na autostradę, żeby ta prędkość przez chwilę była stała i żeby droga po prostu była równa, żeby nie było jakichś niepożądanych nierówności, bo to też tam dokłada nam troszeczkę głośności. A na autostradę jak wjadę, włączę sobie tempomat przy 100 na godzinę, no bo tutaj no, według przepisów nie mogę jechać więcej. No i przez chwilę po prostu nie będę nic gadał. Radio mam już ściszone. No i zobaczymy, jaki mamy poziom głośności. Tutaj oczywiście ten decybelomierz z telefonu może nie jest jakiś idealny, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to po prostu, żeby zobaczyć, czy będzie jakaś różnica przed czy po. Czy on tu pokaże nam mniej decybeli, czy więcej, to jest mniej istotne. Ważne tylko, żeby po prostu zobaczyć różnicę. Dobra, ja już właśnie włączyłem sobie tempomat na równą stówkę i teraz zresetuję sobie nasz decybelomierz i nic nie będę się odzywał przez chwilę.
No i myślę, że chyba wystarczy tego pomiaru. Średni pomiar miałem 76 decybeli, wahało się tak między 74, 77 około. Tutaj dodam też, że mam opony zimowe i troszeczkę mi buczą przy 100 na godzinę akurat w tym momencie. No ale mówię, to nie jest istotne. Ważne, żeby po prostu wyłapać tą różnicę. Także mamy 76 decybeli przed. No dobra, to teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało po. Mam nadzieję, że będzie jakiś efekt. Sklep ma też dla Was rabat. Jeśli będziecie chcieli sobie kupić takie maty, dostaniecie rabat. Ale o tym rabacie i kodzie rabatowym powiem na samym końcu, jak już będziemy film kończyć. A tymczasem no, zabieramy się za robotę, czyli pierwsze co demontaż tapicerek drzwi. Ja dzisiaj zaplanowałem sobie sam przód, bo z czasem troszeczkę u mnie kiepsko, aczkolwiek zobaczymy, jak to wyjdzie. Być może uda się zrobić całość. W każdym razie ja będę wygłuszał tylne drzwi i przednie drzwi, oczywiście po obu stronach, wiadomo. A kiedy to zrobię, to już mniej istotne dla Was, to i tak będzie wszystko w jednym filmie zawarte, także bez znaczenia. To teraz zabieram się właśnie za demontaż tapicerek. Jak to zrobić, to powiem Wam szczerze, że już też nagrałem dla Was film, ale on będzie opublikowany troszeczkę później. Także zobaczycie to później, powiem Wam tylko tak na szybko, jak to zrobić. Najpierw demontujemy te dekory, tutaj również ten od głośnika. No i tutaj mamy w sumie pod nimi trzy śruby, na których jest przykręcona ta tapicerka. Tutaj też jest ważny motyw, przycisnąć trzeba do góry tapicerkę, żeby wyszło z jednego zabezpieczenia, a reszta jest wszystko na kołkach, także resztę musimy po prostu wyrwać, ale to tak jak mówię, zobaczycie to w jednym z kolejnych filmów. Także ja zabieram się za demontaż. No i tapicerki już nie ma, także możemy zabrać się za w sumie dalszy demontaż rzeczy, które nie będziemy oklejać. W moim przypadku jest to ten cały tutaj subwoofer. Tą zaślepkę okleję, bo pamiętam kiedyś właśnie jak oklejałem w A4, to później można sobie tutaj nożykiem naciąć i tą zaślepkę też wyciągnąć. No i zdemontuję tutaj, widzę głośnik, żeby pod głośnikiem też wykleić. No i zaczniemy od klejenia oczywiście w środku, tak? Także na tą chwilę tą zaślepkę też muszę wyciągnąć, żeby zacząć wyklejać w środku. No ale zanim przystąpimy do oklejania, wiadomo, tutaj w środku, ile to możliwe, musimy sobie te drzwi wyczyścić i wysuszyć rozpuszczalnikiem, benzyną ekstrakcyjną czy jakimiś innymi środkami, bo tutaj zazwyczaj jest wilgoć. O, widzicie, jest u mnie też mokre. Także musimy sobie to przed oklejaniem wszystko ładnie wyczyścić. Oczywiście na tyle, ile pozwala Wam miejsce, tak, żeby włożyć tam gdziekolwiek ręce. No ale staramy się właśnie we wszystkich tych zakamarkach, w których będziemy oklejać, dobrze wyczyścić, żeby ta mata nam się trzymała. Także ja teraz czyszczę. No i po obczyszczeniu i osuszeniu, ja sobie użyłem też opalarki, żeby troszeczkę w środku to wysuszyć.
Przez kilka minut. No, przystępujemy do oklejania. No tutaj nie ma żadnej w sumie reguły. Byleby jak najwięcej po prostu na tej tutaj ściance tych mat wykleić od środka. Ile damy radę, tyle wyklejamy. Po kawałku mniejszym, po większym. Jak tam umiecie, jak wam jest wygodnie. Oby tylko wykleić tego jak najwięcej. W sensie oczywiście mam tutaj na myśli, żeby zakryć jak największą powierzchnię, tak? Także zabieram się za oklejanie. No i środek już mam gotowy. Tyle, ile dałem radę, tyle wykleiłem. Ja chcę jeszcze sobie mój subwoofer, który mam tutaj właśnie w drzwiach, też tutaj z tyłu troszeczkę go wykleić. I jeśli później da radę, to od zewnątrz, aczkolwiek tu widzę, że od zewnątrz będzie ciężko, ale tył mam zamiar go właśnie okleić i wrzucić go z powrotem w swoje miejsce. No i tak oklejonego suba ładuję z powrotem w swoje miejsce i od razu tą zaślepkę. No i zaczynam oklejanie tutaj z wierzchu. Tutaj już oczywiście będzie łatwiej, wygodniej, ale musimy też całość ładnie okleić. No i tutaj na zewnątrz też już mam wyklejone. Zastanawiam się jeszcze tylko, czy ten subwoofer też tutaj z zewnątrz wyklejać, ale chyba go na razie zostawię tak jak jest. Jest tylko oklejony od środka. No i co? No i teraz zostało nam okleić pianką tapicerkę. No i tapicerkę tutaj od środka też już mam wyklejoną. Tutaj oczywiście dowolny sposób, jak chcecie, tak wyklejacie. Ja wykleiłem mniej więcej tak. Tutaj jeszcze takie drobne dziurki można okleić, można zostawić. No mówię, to już wybór należy do Was. W każdym razie tutaj już mam to skończone. No i co? No teraz będę składał jedną stronę, no i zabierał się za drugą od strony pasażera. Myślę, że tutaj chyba nie ma sensu Wam to pokazywać, no bo praktycznie przebiega to tak samo, również z tyłu. Także myślę, że chyba na razie będzie tyle, jeśli chodzi o oklejanie. No i spotkamy się teraz na teście kolejnym po wygłuszeniu całego auta i zobaczymy, czy coś nam to pomogło. A tak jeszcze zanim zaczniemy test, to zobaczcie, że tył również robię. Środek już zrobiony, pozostało na zewnątrz. No i kończymy na zewnątrz też. No to mamy już skończony tył i przód. Także teraz możemy wykonać test. Tutaj już widzicie, że mój decybelomierz właśnie chodzi. Ja zmierzam w kierunku autostrady. Będę jechał co prawda w drugą stronę niż jechałem to za pierwszym razem, kiedy mierzyłem, ale myślę, że to chyba nie ma wielkiego znaczenia, w którą stronę jedziemy. Także zaraz wyskoczę, zresetuję decybelomierz, no i zobaczymy, czy coś nam to dało, czy nam nic nie dało. Z tego co pamiętam, to było tam chyba 76 decybeli średnia, także zobaczymy, ile będzie teraz.
No i już jesteśmy, nie da się ukryć. Cyk. Tempomat na 100 na godzinę. Łączymy i teraz zresetujemy sobie nasz decybelomierz. No i zobaczymy, czy coś nam to dało. Było, pamiętam, 76 decybeli wcześniej. Także reset i się nie odzywam. No i jak widzicie, no nie da się oszukać, jest faktycznie nieco ciszej. Jak widzicie, no jest średnia teraz 73 dB, czyli o 3 mniej niż było to poprzednio. Prawdopodobnie jakbyśmy zmierzyli to jakimś porządnym sprzętem, typowo do mierzenia dźwięku, byłyby może inne wyniki, no ale faktycznie według telefonu coś się zmieniło. Czyli faktycznie to wygłuszenie, oprócz tego, że daje nam zdecydowanie lepsze audio, bo to wiem z doświadczenia, jak robiłem w A4, ale faktycznie jest nieco ciszej. Także faktycznie, jak widzicie, warto coś takiego zainwestować. A jeśli chcecie zainwestować, to oczywiście zapraszam Was jeszcze raz do sklepu ABM Trade. Link macie w opisie filmu. No i też macie tam kod rabatowy. Kod rabatowy niech będzie z nazwą mojego kanału, czyli Audi Napraw to sam. Zrobimy może, żeby nie było tak dużo, Audi NTS, czyli kod to Audi NTS. Kod też Wam wrzucę w opis filmu, żeby Wam było łatwiej skopiować. No a ja tradycyjnie chyba dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zapraszam jeszcze raz do sklepu, zapraszam też na mój kanał. Subskrybujcie kanał, jeśli Wam się filmy podobają. Zapraszam też Was na grupę na Facebook A6 C7. Zapraszam na Instagram. No a my widzimy się w jakimś kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!